Elo, elo, jak widzicie 24 kwietnia przyszła paczka z komputerem. No i ten. I on jeszcze będzie składany, ale filmik zobaczycie dopiero za kilka dni, jak już będzie złożony. Tylko to dopiero wrzucę. I ten, i ogólnie całą paczkę z komputerem znowu przywiózł kurier wariat. Znowu punktualnie, tym razem o 16. Te 3 minuty to dlatego, że jak przyszedłem, dosłownie przybiegłem z tą paczką do góry, bo mam pokój do góry, to była 16:01, a zanim wziąłem telefon i włączyłem nagrywanie, jeszcze mi wcześniej coś nie wyszło, to zrobiła się 16:03, a kurier był o 16. Więc znowu kurier wariat punktualny. To jest na razie takie pudło i ten. I widzimy się w jakiejś następnej scenie. Dobrze, jesteśmy już w następnej scenie, czyli otwieramy to duże pudło. Nożyczki do unboxingów są, można unboxować. Dobra. Także otworzymy to sobie. Wyjmiemy wszystkie pudełka mniejsze, a dopiero potem jeszcze innym razem prawdopodobnie w ogóle telefon odłożę sobie na dywana, co z tego widzieliście. A jeszcze innym razem będziemy sobie otwierać te małe pudełka z tymi wszystkimi podzespołami. To wszystko tak będzie na części nagrywane. Jeszcze będzie składane innego dnia też, muszę dodać. Więc filmik na pewno tego 24 kwietnia nie będzie wrzucony. Tylko unboxing ten taki główny robię właśnie 24 kwietnia. O, otworzyłem. Nie wiem, czy mi się powiększyło, czekajcie. Czy wiem czemu, ale nieważne. Dobra. Także tu już jest otwarte i otwieramy. No, znaczy pomijając to, że się ostrożnie, a paczka w dwóch miejscach wgniecona, ale leciutko, to jednak zadbali o tą paczkę, bo jest tutaj dużo tego fajnego, wiecie. Najpierw to trzeba wszystko wyciągnąć. Tam to będę rzucał. O, za kulisy to będę rzucał. O, już widzę obudowę, płytę główną, kartę graficzną. O, a myślałem, że to zapasy folii bąbelkowej. A to mamy, wiecie, RAM. RAM tutaj mamy w tym zawinięty. Tu już jest kolejna część. O, tutaj dysk twardy. Nie miękki, twardy.
I tym może się zajmiemy sobie, to odłóżmy tutaj gdzieś, nie wiem, żeby było jakieś bezpieczne miejsce na łóżko, na razie odłożę. Tu jest obudowa, ale to na końcu, bo to największe takie, wiecie. Chwila, zacznijmy od karty graficznej. Karta graficzna GeForce GTX 730 z 4 GB podobno. O, jest. 4 GB. Tutaj widzicie jeszcze resztę. Nie wiem, czemu jest tak w takiej kiepskiej jakości, w sensie się nie wyostrzyło. O, coś napisane. Coś tu jeszcze ciekawego można z tyłu znaleźć. No, mała karta ogólnie. To jest taka z jednym wentylatorem, mała. To teraz, nie wiem. Teraz płyta główna ASRock B250M PRO4. Nie wiem, tutaj możecie zobaczyć zdjęcia. Potem będziemy te małe pakowania odpakowywać. O, tutaj pisze chipset. Dobra, nie wyostrzy się, kit z tym. Procesor też zaraz zobaczycie. W sumie nawet nie wiem, gdzie on jest nawet. A już się domyślam, gdzie on jest. Teraz może zasilacz. Był jakiś taki przewrotny, dosłownie, jeśli chodzi o pudełko przynajmniej. O, już mamy zasilacz. Highlander. Highlander. Nie wiem jaki. W każdym razie 400 W. Tracer, nie wiem, czy to jest pewnie jakaś seria, czy coś, czy jest... Nie wiem. Nie kojarzę tej marki w sumie tak bardziej, ale 400 W. I to macie jeszcze. W sumie nie wiem, jakie tam są wtyczki z niego wychodzą, to się zobaczy potem. Dobra, mamy procesor. I jest to Pentium zarąbisty G4520 na LGA 1151. Taki malutki. Tu jest sam procesor. Jeszcze chłodzenie jest zapewne. Dobra. To mamy procesora. Jakieś śrubki chyba w środku latają do tego chłodzenia. Procesor taki, bo jeszcze była opcja, żeby i trójkę taką, ale ta i trójka to była praktycznie taka sama, tylko że z zintegrowanym układem graficznym, przecież kartę graficzną mam osobną, no to wiecie, po co mam wydawać dodatkowo dwie stówy na praktycznie prawie to samo. Mam jeszcze DVD. No i obudowa w sumie.
Tu jest pudełko. Sobie zrobimy w następnej scenie o ujęciach, zrobimy sobie unboxing tych mniejszych pudełek. Widzimy się za chwilę. Dobrze, tak wygląda całość bez obudowy. Bo za chwilę to rozpakujemy wszystko i w ogóle. Bo jako podstawki użyłem sobie pudełka po monitorze. Wiecie, o co chodzi. I ci, co są moimi widzami stałymi. A jak nie, sobie zobaczcie unboxing poprzedni. Też z kurierem wariatem. Ale ogólnie sprawdziłem i nie doszedł dysk SSD, więc to będzie trzeba wyjaśnić, ale prawdopodobnie rozwiązanie jest takie, że było kilka części niedostępnych i miały przyjść w innym terminie, więc prawdopodobnie ten dysk SSD jeszcze nie był dostępny i nie przyszedł. Dysk SSD z Kingstona 120 GB miał być, ale to najwyżej to dogram, jak przyjdzie i ten. I możemy przejść do unboxingu obudowy. O, to jest mój laptop jeszcze tam. No i ten. I to cóż, nożyczki do unboxingów są. To można unboxing zaczynać. To ja kamerę telefona położę sobie tam i przecinam tutaj. Poczekajcie, zrobię cięcie. Jestem już po cięciu. Wyszła obudowa. Mamy styropiany. O, pyk i pyk. Dobra. Czekajcie. Ja włożę z powrotem do środka. No po co mi to? Ani tego zjeść, ani nic z tym zrobić. Dobra. Sama obudowa obecnie wydaje się być lekka. Obróćmy ją sobie. Obróciłem ją sobie. Teraz sobie zdejmijmy z niej tą folię. Folię XD. Dobra. To tą folię ją tam do środka wywalę. Pudełko tam postawię z tyłu. Jest pierwszy element komputera zunboxowany. A teraz się zajmiemy samą budową. Tutaj widzę jakąś wadę techniczną, ale to zapewne można włożyć, żeby tak, żeby było normalnie. O, jest obudowa. Nie wiem, co mam w sumie pokazać, w jakiej kolejności. To jest przód taki. Więc to się jakoś zdejmuje. Tego się nie zdejmuje, bo to jest takie, wiecie, tu jest zaślepka fajna na DVD. Jeśli ktoś DVD nie ma, to jest takie bardzo fajne.
Nie wiem, czy to nawet nie jest do czyszczenia, bo tak trochę wygląda. Chociaż nie, chyba nie. Ale fajnie to wygląda ogólnie bez. Więc jeśli ktoś nie ma DVD, to ma tutaj bardzo fajną zaślepkę, którą z powodzeniem można wyjmować i wkładać. W razie jakiegoś tam czegoś można zrezygnować z tego. Tutaj do góry wygląda to mniej więcej tak. O, tutaj można sobie wentylatory przykręcić. A tutaj na tym tutaj panelu mamy do mikrofonu gniazdko, do słuchawek, reset. Czy jest podpisany reset? Tak, jest reset podpisany tutaj. O, do włączania oczywiście. No, fajny myślę. Tutaj USB 2.0, 3.0 bodajże, nie 3.1. Z tego boku według mnie trochę na uszkodzony wygląda to tak. Ale to prawdopodobnie potem się naprawi przy składaniu. Z drugiego boku wygląda tak, tak samo. Z tyłu natomiast wygląda to jakoś tak. Pokażę wam to może bardziej pod światło. Mamy tutaj wentylator w środku. I tutaj mamy te zaślepki na śledzie. I tu jeszcze mamy na zasilacz na dole. Tu jest, wiecie, na gniazdka z płyty głównej. W ogóle miejsce, zostanie tylko trochę mała ilość tych miejsc na śledzie. Tak sobie myśląc, to ta moja karta graficzna chyba zajmie dwa. Dwa miejsca zajmie, to zostaną tylko dwa. Więc trochę średnio, ale chyba mi styknie. O, kable dają. A teraz się widzimy. Jeszcze tylko spód pokażę. O, tutaj jest miejsce na wentylator. Fajne do czyszczenia mi się wydaje już. Bardziej mi się wydaje jest takie ogarnięte. No. I widzimy się po otwarciu obudowy. Dobra, słuchajcie. Były pewne problemy techniczne z moim telefonem, dlatego teraz nagrywam innym telefonem. Będzie trochę gorsza jakość mi się wydaje. I w ogóle jest późniejsza pora, jak to nagrywam, dlatego światło włączyłem i też oświetlenie jest trochę gorsze chyba. Ale już nagrywam o tej obudowie w środku. Także tutaj co do rozbierania, tu już mam odkręcone. A tu jeszcze jest takie szubki są fajne na cztery szubki. Jeden panel na dwa, drugi na dwa. Fajne się odkręca, bo są takie nakładki na palce, że można palcami, bardzo, bardzo szybko i sprawnie. To sobie teraz zdejmę.
O, są takie zaczaski. O, tutaj. Tylko z drugiej strony one są trochę pogięte i trzeba tak jakoś pod górę wsadzać i potem tak w dół i tutaj osobno. To trochę jest utrudnione, ale z tej strony raczej się za często komputera nie rozbiera obudowy. No i zawsze to można nagiąć. A w środku nie ma zbytnio nic ciekawego. Tutaj jest instrukcja, tam kilka zaślepek, opasek, śrubek, te jakieś kable wiszą. Tu kabel od wentylatora, który jest tutaj. Tutaj jest miejsce na DVD, tutaj na dyski, tam jest, mówiłem już, tam jest złożone to wszystko. No i tak by to wyglądało, nic ciekawego. Te jeszcze z przodu to się chyba jakoś czyści czy coś, nie wiem. A tutaj na dole ta kratka, co jest na dole, jak widać to teraz kiepsko, to można sobie wyjąć. O, i tu jest takie fajne coś, co można wyczyścić. Tutaj o tą kratkę na dole. Także tak by to wyglądało w środku. Więc widzimy się za chwilę. Teraz na szybko zobaczymy sobie, zanboxujemy te małe wszystko. Także zaczynając, DVD. Nie wiem, czemu od DVD zaczynam. Może dlatego, że najmniej roboty z jego unboxingiem. O, mamy DVD. Spoko DVD. Nie wiem, czy tu jest firma podana. Wygląda fajnie. Tak, z wyglądu to nawet zasługuje według mnie na ocenę 10 na 10. Więc przejdziemy za chwilę dalej. Dalej za chwilę przejdziemy. Tutaj to włożyć. Dobra. To przechodzimy już powoli do następnej części. Będzie to RAM. O, mamy tutaj RAM. Tu jest RAM. Nie, tu nie jest RAM. To jest dysk SSD. Myślałem, że on będzie większy i nie spodziewałem się, że będzie zapakowany razem z tym. Czyli dysk SSD się jednak znalazł. Zobaczcie, jaki jest malutki ten dysk SSD. To jest 120 giga. On jest taki malutki, jak palec malutki. Nie, serio, nie spodziewałem się. Czyli się jednak znalazł dysk SSD. Zobaczcie, to jest RAM, a to jest dysk SSD. Naprawdę myślałem, że dysk SSD będzie większy. Tu jest RAM, nie będę go odpakowywał, no bo to nie ma sensu. Także to jest dysk SSD, który się jednak <laughs> znalazł. Zostałem strollowany. I RAM. Więc możemy przejść jeszcze dalej. Kolejne tej części to będzie dysk talerzowy.
Seagate BarraCuda 1 TB. O, powiadomienie do mnie przyszło. Czyli już wiecie, jaki mam dzwonek powiadomień. Sygnał, nieważne. To jest takim zielonym logiem, fajnym. Mi się osobiście bardzo podoba. No dysk jak dysk, no w dysku talerzowym nie może być nic ciekawego. Każdy wygląda praktycznie tak samo. Może się różnić z takiego wyglądu zewnętrznego tylko naklejką chyba. A tak to tylko pojemnością. Znaczy nie tylko, ale wiecie, no nic ciekawego w dysku nie ma. Tu jest procesor. Nie wiem, czy go odpakowywać w tej chwili. Mogę go odpakować chyba. Cześć, to jest zaklejone. I tu też. To nie będę go odpakowywał, no wiecie. W środku jest schłodzenie i procesor. I wszystko jest zamknięte w takim kwadracie, który powinien być znajomy większości osób. Może przechodząc dalej, to zasilacz. O, zapałem go jakoś jedną ręką. Jest zasilacz. By się go przydało otworzyć. O, nie wiem, jak to się otwiera. A to on takie triki nam prezentuje ten zasilacz. No i mamy zasilacz w środku, instrukcja i sam zasilacz. O, i kabel do zasilacza. Polecam. Chociaż w dotyku wydaje się tani i zły. Ale zasilacz jest taki, no. Zasilacz ten jest raczej taki standardowy, 400 W. Czytałem wam wcześniej tą wszystką markę. Tracer, coś tam. Zbytnio nie kojarzę tej marki. Ale tutaj mamy kable, nie jest to zasilacz modularny, tylko z takimi, wiecie, kablami. Wiecie raczej, o co chodzi. Jak się ma sprawa. Dobrze, zostały nam już ostatnie części, czyli karta graficzna najpierw. To jest karta graficzna MSI GeForce GT 730, 4 GB pamięci DDR3. No z tym DDR-em to mógłby lepiej. Jakaś czwórka chociaż, o. Tu jest sama karta graficzna. O. Mamy te zatyczki fajne. O, tak się montuje. Jak większość osób powinna wiedzieć. No wygląda ona tak. Taki fajny, niezbyt zabudowany, taki fajny biały wiatraczek.
Tutaj od spodu nie wiem, czy ona jest zabudowana, czy coś tam leży tutaj, ale tak to wygląda. I w sumie... A nie, mamy tutaj płytkę z jakimiś, nie wiem, sterownikami tam mogą być, sterowniki, coś. Jeszcze jakieś instrukcje pewnie. Tutaj karton, najdroższy oczywiście element całości. Czy kartę graficzną sobie włożymy z powrotem do środka. O, tu też jest na to, w sumie nie na to, na jakie to jest złącze, można się domyślać, ale tam jest na to też założona zaślepka. I nie umiem zamknąć pudełka. A jednak się udało. Po przyłożeniu większych starań. <laughs> Spoko. Dobra. Więc co do karty graficznej to by było chyba na tyle. I została nam płyta główna na sam koniec. Czyli w sumie najważniejszy element, od którego się powinno zaczynać w sumie unboxing, zostawiłem na koniec, żeby was strollować. Co mamy w środku? Tą zaślepkę na tył, zarąbistą. Aż jedną śrubkę, w sumie nie wiem, co się nią montuje. Spoko. O, kabel SATA. Dobra, mamy takie kable. Te instrukcje jakieś. O, i też znowu płytka. Tak by to wyglądało. No i tutaj jakieś kartoniki. No i sama płyta główna. Już sobie tak to wyjemne. Wyjemne. Zintegrowany układ graficzny. Oczywiście mam kartę graficzną osobną. Tutaj mamy jakieś tam złącza, wszystko. O. Tak ona wygląda. No to jest chyba pianka. No. Dobra, także to by było chyba na tyle. Do zobaczenia za chwilę. Dobrze, przenieśliśmy się w czasie. Jest 45 minut po północy 14 maja. Polska po raz kolejny nie wygrała Eurowizji, ale pomijając temat, dlaczego od pierwszej części nagrywanej 24 kwietnia minęło tyle czasu, bo dokładnie to było tak. Na początku musiałem wszystko poogarniać, programy powgrywać, coś tam. Potem mi się nie chciało, tak mniej więcej w następnym tygodniu.
A w ostatnim tygodniu z kolei nie miałem czasu, żeby się za to wziąć, a z kolei wczoraj i przedwczoraj próbowałem ogarnąć program, który pokazywał w lewym górnym rogu liczbę FPS-ów i ogarnąłem tylko to nie wyszło do końca tak, jak chciałem. Ogólnie będziecie mieli z tego poradnik potem, ale to nie wyszło do końca tak, jak chciałem. I w takim sensie ogólnie, że stwierdziłem, że lepiej będzie, jak wam to po prostu powiem w skrócie. Sytuacja wygląda w ten sposób, że po tym przeniesieniu w czasie ogólnie jestem już po testach tego kompa i mogę o nim więcej powiedzieć już. Ze składania jednak nie jest nic nagrane. I co do wydajności w grach, to ku mojemu zdziwieniu okazało się, że LS17 jednak jest bardziej wymagający niż LS15. To w miarę dużo, a wydawało się mi i większości osób, że tak samo jak 15, przez to, że został przeniesiony na DirectXa, ale jednak nie, bo 15 nawet na zimnej wódce, która jak odkryłem włączając konsolę, gdy się ładuje, to wyskakują cały czas błędy, errory i warningi, cały czas tak szybko bardzo lecą, a gra chodzi jeszcze z modami na tym save'ie z sezonu pierwszego z 15 na najwyższych ustawieniach w jakichś 30 FPS-ach. Po przełączeniu z kolei na średnie, czy tam wysokie, już nie, na wysokie bodajże, wzrasta to do 40 kilku. A na średnich jest około 50 nawet, nie wspominając o niskich, gdzie jest stałe 60. Z kolei w Farmingu 17 sprawa wygląda tak, że nie testowałem z modami zbytnio 17, ale w każdym bądź razie testowałem na oryginalnej mapie z oryginalnymi maszynami i na góralach z oryginalnymi maszynami i mniej więcej było podobnie. Czyli sprawa wyglądała dokładnie tak, że bez nagrywania było na najwyższych to jakieś 15 FPS-ów, ale to było takie bardzo grywalne, zero cięć, to było po prostu stałe, nic się nie cięło, nawet to dobrze wyglądało.
Z kolei z nagrywaniem to trochę zaczynało przycinać. No i ogólnie zmieniłem na średnie te custom, bo tam pozmieniałem i tam pozmieniałem tam kilka fajnych rzeczy, żeby to lepiej wyglądało. A ogólnie jest tak samo jak na niezmienionych średnich, czyli jest tam takie od 20 do 30 FPS-ów. Z nagrywaniem może to troszeczkę spaść, ale nagrywając tam 2 minuty nie zauważyłem odczuwalnego spadku ani w ilości, tylko tam z tych 20 może na 17 spadło, a nawet nie szło tego zauważyć. Także tak by to wyglądało. Z kolei w Robocrafcie nie sprawdzałem FPS-ów, ale w Robocrafta grało się całkowicie płynnie, ale Robocraft nie jest wymagający, tak samo było na moim laptopie starym. A tak ogólnie z gier to jeszcze na przykład testowałem na symulatorze poczty lotniczej z Biedronki. Może zrobię z tego serię i wam wytłumaczę dokładnie, o co z tym chodzi, ale tam też było płynnie i bez żadnych zastrzeżeń na najwyższych. No i chyba tyle mogę powiedzieć. I do tego kompa będę też kupował jakieś nowe gry, więc wtedy wam opowiem o tym, jak chodzą one. I ten, znaczy te gry, co akurat mam zamiar kupić, to nie są takie dosłownie nowe, bo akurat one są takie, co mają rok albo dwa, ale to zobaczycie potem, jak już będę miał te gry i wam powiem, jak chodzą, sami zobaczycie zresztą.
Jeszcze szybko dodać, jak szybko włączać ten komputer przez dysk SSD. Teraz monitor włączyłem, a teraz wciskam przycisk. Nie wiem, skąd był ten błysk światła. Lol. Ten monitor jakoś tak dziwnie wygląda na jak nagrywam to telefonem. Pomijając temat, patrzcie, animacja nie zdąży dojść do końca. O, i jak się tak zagadnąłem, to w sumie już się włączył i nie mam czego nagrywać.
Wow!
To by było na tyle. I jeszcze jakieś tam rzeczy będę wam mówił, a jak będą jakieś zmiany w tym komputerze duże, to nagram odcinek drugi i tak dalej. Ogólnie całą serię z tego rozpoczynam i każde zmiany będą nagrywane. Więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Niedługo specjal na 50 subów, a następnie prezentacja stanowiska gamingowego i jeszcze gdzieś tam wpadnie to ten poradnik z MSI Afterburner, żeby pokazywał tam liczbę FPS-ów. Więc do zobaczenia w przyszłych odcinkach.